Małgorzata Ostrowska-Królikowska ma powody do radości. Jak donosi Rewia, jeden z jej synów niedawno się zaręczył. Który? Co wiadomo na ten temat znak zapytania. Małgorzata Ostrowska-Królikowska na początku roku straciła męża. Paweł Królikowski zmarł po walce z chorobą. Aktorka w tym trudnym czasie może liczyć na wsparcie dzieci, o czym opowiedziała w wywiadzie dla Gali. Zdradziła, że się odpowiednio nią zaopiekowali: Dzieci we wszystko mnie włączały, żebym nie siedziała i nie popadła w apatię. Antek sprawił, że ruszyło moje konto na Instagramie. Mówił: chodź, zrobimy zdjęcie, chodź, pokażę ci, jak to działa. Wcześniej nie miałam do tego serca, opowiadałą gwiazda. Małgorzata Ostrowska-Królikowska ma powody do radości. Jan się oświadczył. Wygląda na to, że po smutnych chwilach w rodzinie Królikowskich nadszedł czas na radość. Rewia donosi o zaręczynach. Podobno jeden z synów Małgorzaty, Jan, postanowił się oświadczyć swojej partnerce, a także matce jego dziecka, Joannie Jarmołowicz. Znajoma rodziny zdradza, że narzeczeni już planują wesele: Planują ślub i wesele. Małgosia jest szczęśliwa, że udało mu się założyć rodzinę. Paweł z pewnością też by się z tego bardzo cieszył, zdradza osoba z otoczenia rodziny. Na ten moment Królikowscy nie skomentowali tych doniesień, na próżno szukać też w social mediach zdjęć z pierścionkiem. Pewne jest za to, że syn Joanny i Jana, Józek, skończył niedawno roczek. Z tej okazji media społecznościowe obiegły wpisy, w których składano mu życzenia. Na taki ruch zdecydował się Małgorzata, która pokazała fotografię chłopca. Podobny post opublikowała jego dumna mama, Joanna.
W opisie podkreślała, że dzięki dziecku ich życie bardzo się zmieniło. Dokładnie rok temu nasze życie nabrało najwspanialszych kolorów. Dziękujemy Ci za każdy uroczy uśmiech.